Dzień dobry Państwu. W dzisiejszej odsłonie Rozmów na czasie gościmy Sonię Michalczuk, wokalistkę i uczestniczkę programu telewizyjnego The Voice of Poland. Cześć, Sonia.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, witajcie.
Sonia, ja właśnie chciałam zacząć od Twojej ostatniej i może i najważniejszej przygody z The Voice of Poland. Czujesz, że biorąc udział w tym programie Twoja kariera nabrała rozpędu, jakoś zaczęła się szybciej rozwijać?
Na razie jestem bardzo skupiona na pracy nad programem, bo jednak jest to bardzo duża ilość czasu w studio, bardzo duża ilość czasu pracy z trenerami, voice trenerami nad samym programem i samo moje koncertowanie, mojego zespołu z moim materiałem na chwilę musiałam wstrzymać, bo nie sądzę, żeby można było się z tym w jakikolwiek sposób czasowo złapać.
Mhm. Mhm.
Czy moja kariera nabrała pędu? Na pewno jestem osobą bardzo rozpoznawalną na obecny moment. Co najśmieszniejsze, bardziej w Warszawie jak w Olsztynie.
<laughs> Gdzie mieszkasz, nie?
To mnie strasznie cieszy, bardzo mnie to cieszy, naprawdę. Bo dzięki temu wciąż mogę rano założyć płaszcz i wyjść z psem na spacer, mając pod płaszczem tylko piżamę. To mnie bardzo cieszy. Natomiast na pewno dostaję też więcej lepszych propozycji, jeśli chodzi o koncerty, o materiały. Ja swoją muzykę piszę sama, natomiast poznałam wielu wspaniałych muzyków, z którymi będę mogła coś i będę chciała coś stworzyć. Także może nie tyle, ile kariery, ile ten program artystycznie bardzo dużo mi daje.
Mhm. No właśnie, a jak się odnajdujesz w takim dużym formacie telewizyjnym? No bo pewnie twoje wyobrażenia były inne i rzeczywistość jest inna. <laughs>
Myślę, że każdego przed telewizorem, każdego, proszę Państwa, wyobrażenia na temat Voice of Poland są niezgodne z rzeczywistością. To jest ogromna machina. Zespół Rockstar, który realizuje program, to zawodowcy.
Mhm.
Jak oni ogarniają taką ilość osób, plus oczywiście publiczność na miejscu, naprawdę należy im się ogromny szacunek i ogromne, ogromne ukłony. Jak wewnątrz na to patrzysz, to taki jak zegarek z trybikami, który chodzi idealnie. Natomiast to jest bardzo ciężka praca. To jest 18 godzin na planie, często 3-4 dni pod rząd.
Mhm.
Bardzo duży wysiłek fizyczny, wbrew pozorom. To bardzo mało snu, bardzo dużo przygotowań, sztab specjalistów, każdy ma jakiś pomysł, burza mózgów, muzyczny Armagedon, bo przecież każdy przecież ma z uczestników swój pomysł muzycznie na siebie, na dany utwór.
To bardzo ciężka praca.
A czy można właśnie ze swoim pomysłem na siebie wygrać? <laughs> Bo tutaj pewnie no, trzeba pójść niekiedy na jakieś kompromisy, prawda?
Nie sądziłam, że tak będzie, przyznam się szczerze, ale The Voice of Poland artystycznie kompletnie daje ci wolność.
Mhm.
Jak chcesz zaśpiewać utwór, przedstawić utwór, mówimy o muzyce, o artystyce. Jak chcesz go pokazać, jak chcesz go przeżywać, jak chcesz go przekazać publiczności, kompletnie masz wolną rękę. Oczywiście są voice trenerzy, którzy ci pomagają, szlifują, tak?
Mhm.
Tu troszeczkę za mocno, tu poczekaj jeszcze z finałem, nie rozwijaj tego tak. Profesjonaliści, mówię o profesjonalistach, którzy spędzili całe życie na nauce wokalizy. I oni ci pomagają, oni nie ustawiają cię na własną modłę, w cudzysłowie, tylko po prostu pomagają ci wydobyć z siebie to, co jest najważniejsze.
Mhm.
Także artystycznie to jest ogromna wolność.
No właśnie, wspomniałaś o trenerach. Chciałam zapytać o twoją trenerkę, o szefową grupy, którą ostatnio stała się Margaret.
Tak.
Jak oceniasz współpracę właśnie z Margaret?
Ja powiem szczerze, Margaret jest kompletnym przeciwieństwem tego, co wszyscy hejterzy piszą w internecie na jej temat w związku jako jurorowaniem The Voice of Poland.
Mhm. Mhm.
Ja wiem, że może zabrzmi to, że jestem nieobiektywna, no bo prawda mnie ukradła, jestem w jej grupie. Proszę mi wierzyć, ja jestem osobą, która mówi zawsze prawdę. Wiele osób się już o tym przekonało. Ja naprawdę zawsze.
Nie, nie ściemniasz.
Nie, ja mówię zawsze prawdę. Jeśli czegoś powiedzieć nie mogę, to po prostu nie mówię. I tu mogę powiedzieć szczerze, otwarcie, że Małgosia to jest najbardziej empatyczny i zaangażowany juror w The Voice of Poland.
No właśnie, przed naszą rozmową wspominałaś o takich jej miłych, miłych gestach, że no naprawdę się troszczy o każdego z uczestnika, mimo napiętego grafiku i tras koncertowych, prawda?
Tak, tak, tak. Małgosia zawsze zapyta, jak się czujemy, czy wszystko w porządku. Poza tym oczywiście pracuje z nami nad utworami, obecnie do live. Jest pomocna w trakcie wyboru stylizacji, jest pomocna w trakcie wyboru utworów, przy pracy nad utworami, przy pracy z ruchem na scenie. Naprawdę, oczywiście wiem, że pozostali jurorzy również. Natomiast no, ja mogę powiedzieć tylko o niej i o Michale, bo z tymi dwoma jurorami miałam styczność.
Mhm.
Naprawdę ona jest, zresztą tak jak Michał, naprawdę bardzo wspaniałym człowiekiem. Poza tym, że oczywiście wspaniałym artystą, to jest wspaniałym człowiekiem.
Mhm.
Naprawdę na jej wsparcie możemy liczyć o każdej, cudzysłowie, naprawdę, każdej porze dnia i nocy, dlatego że Małgosi na przykład wieczorem zdarza się napisać wiadomość, jak się czujesz, czy jesteś dobrze przygotowany, czy wszystko fajnie, czy czegoś nie potrzeba.
Po prostu jest wsparciem. Jest wsparciem poza programem, nie tylko w określonych ramach godzin. Sądzę, że pozostali jurorzy też, natomiast ja mogę powiedzieć o niej, że wiem, że doświadczenia, tak.
Z doświadczenia. Mhm. Chciałam również porozmawiać, już jak tutaj wprowadziłam trochę w program, chciałam zapytać już o Twoją pasję, pasję do muzyki. Wiem, że ona zaczęła się dosyć wcześnie.
Tak, tak wcześniej.
To jakbyś mogła przybliżyć właśnie naszym widzom, jak to się zaczęło i kiedy ją odkryłaś?
Więc ja rodowicie z urodzenia i z miejsca patriotyzmu serca, bo tak nazywam, lokalny patriotyzm. Bardzo lubię to podkreślać, skąd jestem. Pochodzę z Kozłowa, jest to mała miejscowość między Nidzicą a Działdowem.
Byłam na dożynkach. <laughs>
No właśnie, najlepsze dożynki w regionie, słuchaj. I zawsze ja bardzo to podkreślam, że to miejsce ukształtowało mnie niesamowicie. Owszem, od lat mieszkam w Olsztynie, studiowałam w Brukseli, zupełny miszmasz, ale ja zawsze muszę wrócić do domu.
Mhm.
Ja zawsze muszę wrócić do domu. Ja stamtąd wyrosłam, tam są moje korzenie i tam się też zaczęła muzyczna moja historia, ponieważ bodajże chyba w drugiej klasie szkoły podstawowej katechetka z małej szkoły w Kozłowie wpadła na pomysł, żeby coś może byś zaśpiewała. I tak się stało i później przez naprawdę 5 lat bite kościół był takim miejscem, w którym ja po prostu wokalnie mogłam się rozrastać. Wbrew pozorom nigdy nie hamowano mnie w interpretacjach pieśni żadnych, a wręcz zachęcano do interpretacji zupełnie innej niż w sposób oczywisty można to zrobić.
Mhm.
I chyba stamtąd są wszystkie moje inspiracje. Myślę, że tam jest tyle miejsc, dróg, pól i lasów, które pierwsze słyszały napisane przeze mnie piosenki za czasów nastoletnich. Mam takie nawet miejsce, gdzie mają oficjalną salę prób, czyli drogę na stację <laughs> PKP, która jest bardzo długa i w sumie piękna. Pełno w niej drzew, nikt tam nigdy nie jeździ, więc można spokojnie śpiewać i się nie usłyszy. <laughs> Tak. Nawet po latach, kiedy wyjechałam do Białegostoku, gdzie kończyłam liceum i tam śpiewałam również w chórze katedralnym w katedrze. Nawet później, kiedy wyjechałam do Brukseli, ja zawsze muszę tam wracać.
Mhm.
Ja zawsze muszę tam wracać, chociażby na kilka dni. Ja nawet teraz przy Voice of Poland to robię.
Mhm. Ładujesz baterię po prostu.
Wracam z Warszawy do Olsztyna, zajeżdżam do domu. Dosłownie, na kawę, na herbatę, do taty. Naprawdę, na jabłko z sadu 10 minut, ale muszę. Muszę naładować baterię, ja tam odpoczywam i chyba najlepiej się wysypiam, nie ukrywam, naprawdę.
No właśnie, podkreślasz to, że jesteś z małej miejscowości.
Bardzo.
Wydaje się, że no, w porównaniu z większym miastem, w mniejszej miejscowości są również mniejsze szanse możliwości rozwoju talentu.
Tak, masz rację.
Więc jak tobie się udało? Jakby skąd w tobie taki zapał i takie zaangażowanie, żeby właśnie się wybić i pokazać szerszej publiczności?
Może powiem tak, mój tata zawsze powtarza, że w tłumie każda głupota się skryje. A w małej społeczności trzeba być uważnym, co się robi, bo już tego nie ukryjesz.
Tak.
I tak samo jest z talentem. Ja myślę wręcz odwrotnie. Gdybym pochodziła z miasta, ogromnego miasta, w którym jest mnóstwo perspektyw, byłoby mi trudniej. Bo tak jak mnóstwo jest perspektyw w ogromnym mieście, tak mnóstwo też innych utalentowanych ludzi.
No właśnie, i większa konkurencja, prawda?
Większa konkurencja, mniejsza szansa przebicia się.
Mhm.
W mojej rodzinnej miejscowości ze mną śpiewało kilka dziewcząt w tym chórze. To nie było tak, że ja byłam jakąś gwiazdą, było u nas mnóstwo ludzi. W Domu Kultury był zespół, wiesz, lata 90. to zupełnie inne czasy niż teraz. Był zespół muzyczny, który prowadził Stanisław Czeczot z Działdowa. Nie wiem, czy wiesz, wieloletni basista zespołu Harlem, tak.
Basista. Mhm, tak.
Dziś z tej całej ekipy zostałam tylko ja w muzyce.
Mhm. Każdy poszedł w swoją stronę, zupełnie inną.
Każdy poszedł zupełnie inną stronę, zupełnie inną pasją, był kierowany.
Mhm.
Myślę, że wyjazd do Białegostoku, również do liceum, bo tam chodziłam do liceum, dużo mi dało, Białystok był wielkim miastem i jednocześnie był przyczółkiem w latach 2001-2005, był przyczółkiem takiego rocku i bluesa. Tam było mnóstwo festiwali bluesowych i mnóstwo miejsca, żeby się pokazać.
Mhm.
Mnóstwo zespołów szukających wokalistki, między innymi wtedy właśnie zaczęłam współpracować z zespołem Ósmy Dzień, pisać z nimi utwory, ale ja powtarzam to po raz kolejny. Ja musiałam i tak wracać do domu. Ja i tak wracałam do domu na każdym kroku, kiedy mogłam. I myślę, że ten hart ducha i ta skromność wzięta z mojej miejscowości pomógł mi przetrwać w dużym mieście.
Mhm.
No bo nagle znalazłam się sama w Białymstoku, potem sama w Brukseli, w Belgii.
A to już zupełnie <laughs> inna bajka.
Tak, więc ja podkreślam, że miejscowość, z której pochodzę, ja i mam nadzieję, że wiele osób, chciałabym, żeby wiele osób odczuwało właśnie to w taki sam sposób, żeby się tego nie wstydziło.
Mhm.
Ja na każdym kroku będę to podkreślać. Ja nie miałam problemów jako, mówię to szczerze, nastolatka i muzyk, a to się często zdarza u muzyków, ani z alkoholem, ani z narkotykami.
Mhm.
Ani z oceną własnej osoby, ani z przytłaczającym mnie sukcesie. Nie miałam żadnych, absolutnie żadnych takich ekscesów.
Mhm.
Dlatego, że w domu nauczono mnie, że moją wartość stanowi miejsce, skąd pochodzę. Ja się czułam odpowiedzialna, czułam się, brzydko to powiem, reprezentantką.
Mhm.
I chyba bym nie zniosła myśli, żeby ktoś powiedział, że o, pojawiłaś się z małej wsi i niestety się nie udało. Nie, no tak nie może być.
Myślę, że właśnie Twój przykład jest taki budujący dla kogoś, kto również ma głowę pełną marzeń, a jednocześnie ma takie przeświadczenie, że mu jest trudniej, że może czuć się kimś słabszym, może i nawet gorszym, bo pochodzi właśnie z mniejszej miejscowości.
Trzeba walczyć. Trzeba walczyć, trzeba się przebijać, trzeba w siebie wierzyć. Ja wiem, że to się tylko tak mówi, to są frazesy, ale naprawdę trzeba się bić, trzeba się przebijać.
Mhm.
Moi drodzy, proszę Państwa, ja na pierwszy casting do zespołu Ósmy Dzień 12 godzin siedziałam pod drzwiami razem z innymi ludźmi.
Trzeba wywalczyć marzenia.
Trzeba walczyć, trzeba nie poddawać się, porażki są wszędzie. A myślę, że te właśnie małe miejscowości potrafią wygenerować taką siłę. Tak jak powtarzam, w tłumie każda głupota się ukryje. Ale w momencie, w którym czujesz się odpowiedzialny za region, z którego jesteś i miejsce, w które jesteś, to też działa bardzo motywująco.
Mhm. No właśnie, tym bardziej, że już w sumie można powiedzieć, że stałaś się taką wizytówką, prawda, swojej miejscowości, więc zobowiązuje.
<laughs> Znaczy nie wiem, czy wizytówką, natomiast ja wiem, nie to, że naprawdę wiem, bywam tam, jestem tam, wiem, że wszyscy bardzo mnie wspierają. Wiem, że wszyscy oglądają. Dobrze wiem, że o 20:05 w sobotę moja miejscowość cichnie.
<laughs> Wszystkie telewizory odpalone.
Tak, dokładnie, doskonale o tym wiem.
<laughs>
Ostatnio będąc właśnie u taty, sąsiadka mieszkająca niedaleko mnie zaczepiła i mówi, wiesz, moja droga, w życiu nie kupiłam Gazety Olsztyńskiej. A sobie kupiłam, mówi, bo masz wywiad, to sobie wezmę. Ja mówię, no bardzo mi miło, no słuchaj, ktoś, kto mieszka 80 km od Olsztyna, no to no, bliżej mu do Gazety Nidzickiej na przykład, tak? Bo to bliżej do Działdowskiej.
No właśnie, specjalnie dla ciebie.
Moja sąsiadka ma wszystkie trzy. We wszystkich trzech ukazał się jakiś wywiad lub wzmianka o mnie, no wszystkie trzy. Ma również te sprzed roku, które tam były artykuły na temat singla, który nagrałam z Piotrem Koncą zespołu Ira.
Mhm.
Te też ma.
Zanim jeszcze się zaczęła twoja przygoda z The Voice of Poland.
Tak.
<laughs> Powiedziałaś właśnie o festiwalach, o Białymstoku, że spotkałaś się z takimi większymi możliwościami pokazania się. Grywałaś na pewno w różnych lokalach, na jam sessions.
Oj tak.
Czy nadal można Ciebie spotkać w lokalach?
I właśnie w takim enturażu trochę bardziej kameralnym.
Można, oczywiście, że można, natomiast no, obecnie pracuję nad programem i nie bardzo mam na to czas, natomiast jeszcze przed Voice of Poland. Oczywiście ja uwielbiam jam session. Jam session to jest miejsce dla prawdziwych, ja to tak nazywam, no, prawdziwych artystów.
Mhm.
To jest formuła, w której liczy się już tylko twój talent. Improwizacja, niektórzy nie potrafią się w tym odnaleźć. Są muzycy, którzy grają cover od A do Z. Zupełnie co innego jest, kiedy stajesz z perkusistą, którego nie znasz, basistą, którego nie znasz, gitarzystą, którego nie znasz. Macie jakiś tam zarys utworu, powiedzmy, no dobrze, to zagrajmy Stevie'ego Wondera, Superstitious.
Mhm.
No jeśli tego nie znasz, no to nie grasz, no to schodzisz ze sceny. Jeśli znasz, to ta improwizacja w ogóle jest piękna, ta paleta możliwości. Powiem Ci szczerze, że ja w Olsztynie nie spotkałam się jeszcze z jakimś takim większym jam session, to zawsze są jakieś
Mhm.
kameralne imprezy. Natomiast w Białymstoku to miało taką formę, że knajpy pękały w szwach.
A chciałabyś, żeby właśnie w Olsztynie tak było? Żebyś mogła też w mieście, które też jest tobie bliskie, właśnie siebie pokazać?
Bardzo bym chciała. Ja w ogóle mam takie wrażenie, że ten Olsztyn to jest taki niedźwiadek budzący się ze snu. Raz się obudzi, raz przyśnie.
Raz hibernuję.
Tak, dokładnie, raz hibernuje.
<laughs>
Jest naprawdę w Olsztynie mnóstwo utalentowanych muzyków. Mnóstwo. Perkusistów, wokalistów. Natomiast ja też nie mogę powiedzieć, że ja jakoś strasznie bywam po knajpach. Nie chciałabym tu powiedzieć, że o nic się nie dzieje w Olsztynie. Oczywiście, że się dzieje. Ale jedno jest pewne. Poziom reklamowy kuleje.
Mhm.
Kuleje i to bardzo. Dlatego, że no, bodajże chyba ze 2 tygodnie temu przez ogromny przypadek trafiłam do jednych z pubów na Starym Mieście, gdzie koncert grał jakiś wokalista z gitarą, wspaniale śpiewający. Po prostu Artur Gadowski połączony naprawdę z Mickiem Jaggerem. Nigdzie o tym nie pisało.
Mhm.
Nikt o tym nie wiedział. Więc no oczywiście tam w knajpce siedziało paręnaście osób, pewnie połowa to jego znajomi.
Znajomi.
No, nikt o tym nie wiedział. Nigdzie nie było tej informacji. Nie było jej w żadnej gazecie, nie było jej w internecie. W ogóle cudownie by było, gdyby Olsztyn miał coś takiego jak w którejś z gazet, jak kolumna kulturalna, tak? I mamy w tym tygodniu, mamy tu to, tu tamto, tu gra ten, tu będzie taki spektakl, tu takie przedstawienie, tu zapraszamy.
Mhm.
Tak jak na przykład na Lato Olsztyńskie jest rozpiska, tak, żeby to tak się działo.
Jest folder. Mhm.
No niestety tak nie ma i jeśli gdzieś trafiasz, to trafiasz po prostu z czystego przypadku.
Mhm. No, rzeczywiście, no bo knajp jest sporo w Olsztynie i trzeba, no, dla kogoś, kto może się bardziej orientuje, to sobie i wyszuka sam, prawda?
No właśnie.
Ale lepiej, właśnie tak jak mówisz, w jednym miejscu, gdyby to wszystko było zebrane i mógł się dowiedzieć, o, akurat w sobotę mam wolny wieczór.
Tak. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Wchodzisz sobie, powiedzmy w piątek kupujesz gazetę, przecież mnóstwo osób w Olsztynie kupuje regionalną gazetę i patrzysz sobie, no dobra, to piątek, sobota, co się dzieje? Okej, no tu ten gra, tu ten gra. Naprawdę, prawda jest taka, że internet, mamy XXI wiek, internet jest niby powszechny, ale gazeta i telewizja to wciąż są największe nośniki medialne.
Mhm.
I jeśli nie ma czegoś takiego i nie ma napisanego, że powiedzmy w danej restauracji czy pubie recital dzisiaj ma ten i ten, no to jak ten człowiek ma tam przyjść?
Mhm.
Przecież uwierzmy, no nie każdy z nas co sobota i niedziela wychodzi do pubu. No, ale gdybyś wiedział, że gra ktoś tam fajny, wartościowy, o jakimś dobrym repertuarze, chociażby coverowym.
Mhm. No pewnie, bo covery w sumie mam wrażenie, że się też chyba większą popularnością cieszą.
Trudno jest w małych, małych pubach się przebić z własnym repertuarem.
Mhm.
Natomiast naprawdę proszę mi wierzyć, że ja to robiłam, nie chcę powiedzieć, że miliony, ale setki razy i przeplatasz to. Tak jak ja gram.
Mhm.
Gram swoje utwory, 2, 3, dwa coverki.
No właśnie.
Swój znowu, dwa coverki. I to się tak po prostu miesza. Bo ludzie mają taki sentyment do wielu utworów i chcieliby tego posłuchać.
Mhm. Tak.
Jeśli nie jest się artystą, który jest ogrywany w publicznych rozgłośniach, no to nie znają twojego repertuaru. Owszem, piosenka może im się podobać, jedna, druga, ale taki powiedzmy set siedmioutworowy z własnym materiałem, bez przystanków, męczący jest, jeśli chodzi o specyfikę w pubach dla słuchacza po prostu.
Mhm. Mhm. Sonia, jeszcze chciałam zapytać, bo na pewno jakoś dojrzewałaś do tego stylu, który jest Ci najbliższy. Można powiedzieć, że no, Twoim chyba takim jednym z ulubionych gatunków jest blues, prawda?
Tak, tak.
To kiedy odkryłaś, że właśnie to jest Twoja bajka?
W Białymstoku właśnie, na bluesowym jam session, gdzie zobaczyłam muzyków, do których nigdy w życiu nie miałabym dostępu jako człowiek z zewnątrz, między innymi do basisty Kasy Chorych,
Mhm.
do zespołu Nerwowo Chorzy. To są takie bluesowe zespoły bardzo, bardzo popularne w kręgach bluesowych, bo blues jest niszowy, umówmy się. I w tym momencie, widząc ich na scenie, zrozumiałam, że to jest w moim zasięgu. To jest w moim zasięgu, bo stał mikrofon, oni grali utwór, bodajże pamiętam, że wtedy B.B.
Mhm.
Kinga. Znasz piosenkę? Zapraszamy cię za mikrofon. I tak się po prostu zakochałam w bluesie, bo blues jak gdyby nie ma ram.
Mhm. Jest wolną interpretacją.
Tam nie ma ram. Tak. Ja znam gitarzystów, którzy grają na bluesowym jam session, słuchaj, 9-minutowe solówki. <laughs> Tak, to jest ciężkie do zniesienia dla reszty zespołu, ale może się człowiek zapomnieć, dokładnie.
Wow! <laughs> No jak się wczuł?
Blues po prostu oczywiście ma jakąś utartą formę specyficzną, natomiast on nie posiada poza tym żadnych ram.
Mhm.
Ani wokalnie, ani muzycznie, ani dźwiękowo. Generalnie możesz złożyć tak naprawdę coś pięknego, nie mając na to konkretnego pomysłu. O tak, tak to mniej więcej wygląda. Wspaniałe. Blues jest w ogóle muzyką taką bardzo emocjonalną, bardzo uzewnętrzniającą.
Mhm. Sonia, trzymamy kciuki za Ciebie.
Dziękuję bardzo.
Wiemy, że w sobotę będzie wyemitowany kolejny odcinek, prawda? The Voice of Poland. Tutaj już największy ruch należy do widzów.
Tak.
Więc mamy nadzieję, że będzie tak, jak sobie <laughs> wymarzyłaś.
A wiesz, powiem Ci ciekawostkę. Wiesz, że ja nigdy nie grałam koncertu w Olsztynie?
O kurczę.
Nigdy nie grałam koncertu w Olsztynie.
Mhm. Ale z czego to wynika? <laughs>
Wiesz, był taki zamysł na któreś artystyczne lato, tam się kontaktowano ze mną, właściwie to ja się kontaktowałam, nie ktoś ze mną, z Mokiem, że chciałabym wystąpić, że w sumie mam nagrane kilkanaście singli, które są bardzo popularne, że koncertowo zjeździłam cały kraj praktycznie.
Mhm. Mhm.
I na przykład Białogard, który serdecznie pozdrawiam, to jest publiczność, do której ja wracam regularnie co 2 miesiące.
Mhm.
Naprawdę, oni nie pozwalają mi o sobie zapomnieć. I na przykład już 2 tygodnie przed koncertem jest kompletny sold out.
Mhm.
I oni nie czekają na covery, oni czekają na moje piosenki.
A tutaj nie da się tego powtórzyć.
Natomiast od Moku odbiłam się jak od ściany po prostu.
Tak po prostu mam takie wrażenie, jakby to powiedzieć delikatnie. W ogóle brak zainteresowania jakiegokolwiek lokalnymi artystami.
Mhm.
Powiedzmy, jest jakaś tam czwórka, trójka, która się kręci cały czas w kółko i jest. Natomiast
Nie ma szansy na nowe twarze.
nie, ale rozmowa po prostu, nie, dyskusja nie do przebicia się przez to. Zupełna, kompletny brak chęci jakiejkolwiek współpracy. I ktoś tam, pamiętam, a w ogóle to zacznijmy od tego, że odradzano mi kontakt z Mokiem.
Mhm.
Odradzano mi, że nie ma szans tam w ogóle, to jest... Bardzo mi przykro, dlatego że nie to, żebym się chciała jakoś strasznie pochwalić, ale gram w całym kraju.
No właśnie.
Tworzę utwory z muzykami Poparzeni Kawą 3, z Irą.
Mhm. No i nie ma kogoś, kto może to docenić tutaj.
Natomiast nawet nie ma szans, żebym mogła wystąpić w swoim rodzinnym mieście.
Mhm.
A dlaczego? Nie. A dlaczego? Bo nie. To jest odpowiedź, bo nie.
Mhm.
Bez konkretnego powodu podania jakiegokolwiek. Także też powiem szczerze, że tam właśnie w Voice of Poland ten wątek był poruszany, ponieważ tam przygotowywaliśmy swoje, mówiliśmy, gdzie gramy, co nas łączy. I ktoś właśnie w Voice of Poland zauważył, że ty mało mówisz o Olsztynie, więcej mówisz o swojej miejscowości, no w końcu w Olsztynie mieszkasz tyle lat już. Ja mówię, no ja o Olsztynie mam za dużo co do powiedzenia, bo ja nigdy tu nie grałam, bo każda moja jakakolwiek...
Mhm. Pewnie zdziwieni byli bardzo.
Tak, bo każda moja jakakolwiek próba kontaktu z samym Olsztynem, to jest... Oddzwonimy do pani. No i tak mija 2 miesiące.
Mhm.
Dzwonisz jeszcze raz, to... Szkoda, bardzo szkoda, naprawdę, bardzo szkoda.
No może teraz właśnie po tym, jak zaszłaś tak daleko w The Voice of Poland, może rzeczywiście sytuacja się trochę odmieni.
Mam taką nadzieję, że to się odmieni. No zwłaszcza, że zrobiłam bardzo duży research. I z <laughs> Olsztyna nigdy nie było w live'ach, czyli w finałowych odcinkach nikogo. Przez 10 edycji.
No właśnie.
Była dziewczyna z Elbląga, nasze województwo. Teraz jest również z Pisza Patryk Żywczyk, wspaniały, wspaniały chłopak, wspaniały wokalista. Ale Olsztyn jest po raz pierwszy. Dlatego <laughs> bardzo liczę, że tutejsi ludzie będą mnie wspierać, że będą zechcieli wysyłać te SMS-y, bo to już w tą sobotę.
o 20:05 i że będą chcieli mnie wesprzeć. Bo ja jestem lokalną patriotką i mam nadzieję, że tutaj też to się tak odbędzie.
Miejmy nadzieję właśnie, że tutaj już serdecznie również zachęcamy widzów, żeby na naszą dziewczynę oddali głos, bo naprawdę warto. <laughs> Bardzo dziękuję, Sonia, za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Trzymamy kciuki jeszcze raz.
No trzymajcie, trzymajcie, bo ja pół roku pracuję od, powiedzmy, że spokojnie od 2 miesięcy się nie wyspałam. <laughs> O tak mogę to powiedzieć naprawdę. I teraz przed tymi live'ami jest też ogrom pracy, więc mam nadzieję, że temu podołam. Stres, że to zjem, to najważniejsze. No i mam nadzieję, że wszyscy Państwo będziecie wysłać SMS-y i że to wszystko się uda i będę w drugim tym live'ie.
Życzymy wszystkiego dobrego, Sonia. Miejmy nadzieję z sukcesem po sobocie.
Dziękuję bardzo. Tak, mam nadzieję, słuchajcie, mam nadzieję. Tak czy siak będzie fiesta i świętowanie, tylko czy smutne, czy weselsze, to się okaże w sobotę.
<laughs> Dobrze, Sonia. Dzięki serdeczne za interesującą, niezwykle interesującą rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję również Państwu. Do zobaczenia kolejnym razem.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.